Wiecie, Gwiezdne Wojny zawsze były dla mnie słabymi filmami, z paroma świetnymi momentami. Nigdy te produkcje do mnie nie przemawiały, gdyż usilnie próbowano robić wszystko, aby te filmy były złe, ale ładne wizualnie. Do czasu pojawienia się Łotrzyka jeden, który moim skromnym zdaniem jest najlepszym filmem z tego świata. Potem pojawił się Mando, który mnie wkręcił swoim klimatem i oczywiście zajebistym gizmo, to znaczy Baby Yodą. Ale mimo tych produkcji, moje zmęczenie światem Star Wars zaczęło się ścigać ze zmęczeniem Marvelowym. Po namowach kilku osób uległem i dałem szansę serialowi Andor. Pierwsze trzy odcinki oglądałem chyba przez tydzień. Resztę łyknąłem praktycznie jednym tchem. Jeśli ktoś by mi powiedział, że można zrobić mądry, dobrze napisany, świetnie zagrany, bez mieczy świetlnych, Jedi, zabawek dla dużych dzieci serial w świecie Star Wars, to bym raczej taką osobę wyśmiał. A dziś, przemawiając do was, mogę dokładnie to samo powiedzieć.
What, what, what?
Tak, dokładnie. Serial Andor jest
Wait for it. Here it comes. Almost there.
jedną z lepszych rzeczy, jaka spotkała tę franczyzę.
You serious?
Tak, jestem w szoku, podobnie jak każda osoba, która oglądała ten serial, ale to jest naprawdę dobre. Zacznijmy od początku. Andor jest to imię głównego bohatera, a nie tak jak głupi ja myślałem, że jest to nazwa planety, co oczywiście dotarło do mnie gdzieś w połowie sezonu, że pojebał mi się Andor z Endorem. Ale nieważne, nie wnikajcie w moją głupotę. Dostajemy totalnie nowy klimat i podejście do Star Warsów. Serial jest poważny, nie ma tutaj żartów co chwila ani beki z niego, jak to było przy sequelach, czy też prequelach. Jest też dość powolny i tu chyba mój największy zarzut do tego serialu. Jest zdecydowanie zbyt powolny, co może dla wielu ocierać się o nudę albo wskoczyć do niej na główkę. Ale jeśli przetrwacie ten długi build-up fabularny, to mniej więcej od piątego odcinka, będąc już przyzwyczajonym do formy i bohaterów, to będziecie czerpać garściami czystą zajebistość bez akcyzy. Więc pewnie dlatego na dzień dobry dali od razu kilka odcinków, a nie tylko jeden, bo prędkość rozwoju pierwszych odcinków może dorównywać tylko P K P. Oczywiście można się dopatrzeć masy przeciągniętych rzeczy, czy wręcz niepotrzebnych,
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
ale podejrzewam, że scenarzyści nie pozwolili zrobić arcydzieła, gdyż podniosłoby to zbyt wysoko poprzeczkę, a doskonale wiemy, że tak być nie może, bo przecież Disney lubi odwalać fuszerkę. I tak jestem w szoku, że udało im się ten serial przemycić w takiej formie, jakiej jest. Kreatywność i oryginalność we współczesnym Disneyu? Serial jest naprawdę inteligentny, nie tylko w scenariuszu, ale i w budowaniu świata. Widzimy taki pewien brud realizmu w świecie kosmicznego fantasy. Wszystko ma tutaj ręce i nogi i czujemy się, jakbyśmy naprawdę byli w tych wszystkich lokacjach i światach. Główną siłą tego serialu jest aktorstwo. Mamy całkiem sporo świetnych aktorów, którzy w przeciwieństwie do takiego Adama Drivera dostali dobry scenariusz i kwestie dialogowe, dzięki którym mogą się wykazać. Uważam, że pewne sceny zapadną na długo w pamięci, bo były tak świetnie napisane i zagrane. I powiem wam, że dziwnie się to oglądało. Biorąc pod uwagę Jaki poziom rozrywki mainstreamowej mamy w dzisiejszych czasach. O samej fabule można powiedzieć dość krótko. Obserwujemy rodzenie się rebelii od kuchni.
You rebel scum.
Głównie z perspektywy Andora, postaci, nie planety, zapamiętać, ale gdy pojawiają się kolejne postacie, to rodzą się kolejne wątki, za którymi podążamy. Tak więc, jak to się mówi, od szczegółu do ogółu, albo inaczej się mówi, tylko ja coś schrzaniłem. Nieważne. I z każdym odcinkiem rośnie skala, stawka i sprzeciw wobec zwiększającemu się uciskowi Imperium. Czyli coś, czego w głównym nurcie filmowym Star Wars nigdy tak naprawdę nie doświadczyliśmy. Ciekawy też mamy punkt widzenia z perspektywy złej karierowiczki z Biura Bezpieczeństwa Imperium, która niczym wzorowa służbistka pnie się po szczeblach kariery oraz złego antagonisty ze złej korporacji. Bo tutaj jak mamy już kogoś złego, to musi być zły do szpiku kości. Co prawda nasz karierowicz szybko wylatuje z korpo i trafia w objęcia matki niczym z dnia świra.
Czym jesteś zmęczony znowu?
Wszystkim. Sobą, życiem.
Ale dalej próbuje mieć aktywny udział w fabule serialu. I jeśli chodzi o tę dwójkę antagonistów, to muszę powiedzieć z ręką na sercu, że dochodzi między nimi chyba do jakiejś relacji miłosnej. I jeśli tego Disney nie zwali, to możemy mieć najlepszy wątek miłosny w historii Star Wars. Protagoniści od prawie pięćdziesięciu lat nie są w stanie nam tego dostarczyć,
I'm in agony. I can't breathe.
to antagoniści tutaj robią to naprawdę dobrze. Gdy w serialu dochodzimy do akcji, to adrenalina skacze, a gdy uderzamy w smutne struny, to już lecimy na grubo. Prym tutaj wyjdzie mały gadający robocik i jego tęsknota za swoją panią, albo genialny Andy Serkis i jego niestety ostatnia scena w serialu. Muzyka jest dosyć ciekawa i o ile się nie mylę, to na początku, gdy pojawia się tytuł, mamy inny kawałek za każdym razem, który będzie motywem przewodnim danego odcinka, co jest całkiem fajnym zabiegiem. Tak więc nie doświadczymy tutaj żadnej znanej nam nutki z poprzednich produkcji, a kreatywne podejście nadające klimat poszczególnym odcinkom. Znowu się przyczepię do czegoś, a mianowicie akcję serialu mamy na wielu planetach i innych ras poza ludzką jest tutaj tyle, co kot napłakał. Czyli trochę taki rasizm w stosunku do kosmitów. I szczerze powiedziawszy, to gdy w niektórych momentach wyjdziesz na siku albo zrobić herbatę i nie zapauzujesz serialu, to możesz odnieść wrażenie, że to nie są Star Warsy, tylko jakiś serial sci-fi. Tak więc jestem trochę zdezorientowany, bo z jednej strony dostajemy jedną z lepszych rzeczy w uniwersum Star Wars, a z drugiej strony serial, który równie dobrze mógłby być pod dowolnym innym szyldem. No ale skoro to już są Star Warsy, to uważam, że ten serial wyszedł zdecydowanie za późno. Przede wszystkim dlatego, że podobnie jak ja, wiele osób jest już zmęczona albo darowała sobie tę franczyzę. Kolejny powód to taki, że wprowadzenie nowej formy narracji i podejścia do Star Warsów powinno nastąpić zaraz po przejęciu marki przez chciwą mysz. Więc ten serial zdecydowanie lepiej by się sprzedał, gdyby wyszedł zaraz po filmie Łotrzyk jeden albo przed nim. Bo teraz to takie trochę za przeproszeniem z dupy jest. Nagle pojawia się takie coś, które nie dostaje połowy tego, na co zasługuje od nas widzów. Na przykład atencji. Szkoda trochę, no ale Disney sam sobie na to zasłużył.
You get what you
Choć mogę się mylić albo być opłacany przez Disneya i ludzie wolą Star Warsy, które są głupie, naciągane, zaprzeczające sobie w każdym kolejnym produkcie i frywolnie traktujące tak zwany world building, w którym mógłby się pojawić Harry Potter i nikt by nie miał z tym problemów poza złym i wrednym fandomem. Poza tym kolejną rzeczą, w której jestem zdezorientowany, to kobiece postacie. Boże, jak współczesny Disney i Marvel nie umieją pisać silnych kobiet, to aż woła o pomstę do nieba. Silna kobieta? Według nich jest tylko wtedy, gdy ma cechy męskie i robi wszystko lepiej od mężczyzn, czyli totalne niezrozumienie feminizmu i potraktowanie go z pogardą, która staje się sama w sobie beczką śmiechu i żenady. Jak się okazuje, można w końcu napisać dobre postacie, co też właśnie mamy w serialu Andor. Inteligencja, wrażliwość, osobowość, przemiany, budowanie relacji, ambicje, straty, poświęcenie to są właśnie rzeczy, które czynią postacie silnymi i ciekawymi. A nie kurwa jak jebana Rey, Mary Sue, kurwa Palpatine, ty jebany Jar Jar Abramsie. Mam tylko nadzieję, że w końcu ktoś zrozumiał, jak dobrze pisać postacie kobiece w mainstreamowych produkcjach, a nie jest to tylko wypadek przy pracy i przeoczenie chciwej myszy. Tak więc kolejną rzecz, którą Andor robi świetnie w przeciwieństwie do większości innych produkcji ze świata Star Wars, ma bardzo dobre kobiece postacie. I tutaj wielkie brawa, których być nie powinno, no ale żyjemy w takich czasach, a nie innych i tego typu zdawać by się mogło normalne rzeczy musimy nagradzać. Kolejną rzeczą na plus jest tutaj ilość wątków, tych głównych i pomniejszych. Dzięki temu odnosimy wrażenie, że jesteśmy w naprawdę dużym świecie, który nie obraca się wokół kilku postaci i randomowych tokenów. Jeśli chodzi o fanserwis, to co ciekawe, twórcą serialu jest Tony Gilroy, który był scenarzystą Łotrzyka jeden. Ale to nie jedyne wspólne rzeczy z filmem, bo oprócz głównego bohatera Andora, granego przez Diego Lunę, to mamy też panią senator Mon Mothmę, graną przez Genevieve O'Reilly i Saw Gerrera, granego przez Foresta Whitakera. Aha, i polecam obejrzeć ostatnią scenę po napisach końcowych w ostatnim odcinku. Wracając do serialu, pozostaje mi już tylko podsumować. Andor jest to coś nowego i świeżego w świecie Star Wars, tak więc jeśli podobał wam się Łotrzyk jeden, to tutaj dostaniecie podobny klimat, ale jeszcze bardziej poważniejszy i zdecydowanie powolniejszy, szczególnie na początku. Uważam, że jest to serial, który każdy powinien obejrzeć i wyrobić sobie zdanie o nim, gdyż jest wart uwagi z wielu względów, o których wspomniałem, a także świetnie wnosi Star Warsy na wyższy poziom. Oczywiście nie wszystkim się on spodoba, a wręcz może się wydawać nudny, co całkowicie jestem w stanie zrozumieć, jednak brak tutaj czegoś, co chyba najbardziej zawsze mnie wkurzało w większości produkcjach tej franczyzy, a mianowicie głupoty i żenady. I to jest dla mnie duży plus dla tego serialu. Czekam na drugi sezon i liczę, że będzie jeszcze lepszy. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się serial podobał albo nie podobał, a tymczasem dzięki za uwagę i do usłyszenia.